Witam Państwa. Jeżeli nastał już ten czas, że chcąc się zalogować do Office'a, pokaże nam się coś takiego, że już minęły te 14, 13 i kolejne dni, będziemy musieli w końcu przebrnąć przez dodatkową weryfikację, która ma wyglądać w ten sposób. Musimy, proszę Państwa, jak nas przerzuci na tą stronę, mieć w telefonie zainstalowany program Microsoft, który nazywa się tak jak tutaj, ja przybliżę Państwu tą ikonkę. Dokładnie tak musi się nazywać Microsoft, nie będę czytała, bo nie znam angielskiego, więc proszę wyszukać w telefonie i pobrać taką aplikację, ponieważ ona będzie nam niezbędna przy weryfikacji. Jak już Państwo pobiorą tą ikonkę, która będzie prosiła nas o to, żebyśmy wybrali jakieś konto, trzeba dodać konto oraz proszę Państwa, ja zaznaczyłam, że to jest to konto służbowe i wtedy pojawi nam się skaner. Wrócimy do strony www, gdzie potrzeba to skonfigurować i zabezpieczyć. Zaznaczymy użyj konta weryfikacyjnego, zaznaczymy skonfiguruj. I proszę Państwa, w tym momencie proszę odpalić program, który ściągnęliście na komórkę i zeskanować kod. W telefonie pokaże się cyferki. One są ważne tylko 30 sekund i będziemy musieli wprowadzić hasło. Tak, właśnie, ono jest ważne tylko 30 sekund. Zweryfikujemy. Weryfikacja powiodła się. W tym momencie nie powinniśmy już dostawać więcej powiadomień, że trzeba będzie to skonfigurować. Ja zaznaczę tutaj, żeby nie pokazywało tego ponownie. Jeżeli byłyby jakiekolwiek problemy, zapraszam do kontaktu ze mną. Dziękuję.